Przed sobą mamy zadanie, jest to dowód, dowód algebraiczny, dowód logarytmiczny. Mamy dane dodatnie takie liczby a i b, gdzie a jest większe od b, spełniające warunek logarytm przy podstawie 2 z wyrażenia a minus b przez 3 ma być równe 1 druga i w nawiasie suma logarytmów przy podstawie 2 z a i logarytmu przy podstawie 2 z b. I my mamy wykazać, że dla liczb a i b prawdziwa jest równość a kwadrat plus b kwadrat równa się 11ab. W jaki sposób w ogóle zabrać się za to zadanie? Zobaczmy. Nasze założenie zawiera w sobie logarytmy, natomiast to, czego mamy dowieść, tych logarytmów w ogóle nie ma. Zatem na którymś etapie naszego dowodu my musimy się tych logarytmów po prostu pozbyć. Pytanie zatem, w jaki sposób zrobimy to. Zobaczmy, że tutaj mamy logarytm przy podstawie 2, o podstawie 2 i tutaj też są logarytmy o podstawie 2. No i możemy tutaj skorzystać z tego, że jeżeli mamy mieć logarytm przy podstawie a z b i on ma być równy jakiemuś logarytmowi przy podstawie a z c, no to musi tutaj zajść równość b równa się c, tak? No jeżeli logarytmy przy tej samej podstawie mają być sobie równe, no to liczby logarytmowane też muszą być sobie równe. Zatem prawą stronę chcemy doprowadzić do takiej postaci, żeby pojawił się tutaj tylko jeden logarytm. Zobaczmy zatem. Wypiszmy najpierw nasze założenia. Tak, a i b są dodatnie, czyli a i b należą do zbioru liczb rzeczywistych dodatnich oraz a ma być większe od b. To założenie nam się raczej nie przyda. Ono raczej jest tutaj tak, żeby ta liczba logarytmowana nie była ujemna po prostu. No dobrze, to myślę, że możemy zacząć nasz dowód. Zacznijmy tak od tego, co mamy dane. Logarytm przy podstawie 2 z a minus b dzielone przez 3 to ma nam dać 1 drugą. No i tu mamy sumę tych logarytmów przy podstawie 2 z a i logarytmu przy podstawie 2 z b. W jaki sposób tutaj dostać najpierw jeden logarytm? No możemy skorzystać ze wzoru, że jeżeli dodajemy do siebie logarytmy o tych samych podstawach, to powstaje nam jeden logarytm, którego liczbą logarytmowaną jest po prostu, tak w tym przypadku a razy b. Tak będzie to iloczyn liczb logarytmowanych tych poprzednich dwóch logarytmów. Zatem logarytm przy podstawie 2 z a minus b na 3 ma nam dać 1 drugą. No i tutaj mamy logarytm przy podstawie 2 z a razy b.
To, co nam jeszcze tutaj przeszkadza, to jest ta 1 druga. I żeby jej się pozbyć, ją chcielibyśmy wrzucić tutaj jako potęgę liczby logarytmowanej. Tak? To jest wzór, który działa w obie strony. Tak? Jeżeli tutaj byłaby dwójka i ją moglibyśmy tutaj wrzucić, analogicznie tą 1 drugą możemy wrzucić jako potęgę liczby logarytmowanej. Mamy zatem logarytm przy podstawie 2 z a minus b na 3 i to ma nam dać logarytm przy podstawie 2, no i tu będzie a razy b do potęgi 1 drugiej. No a my wiemy, że potęga 1 druga to jest po prostu pierwiastek, czyli to jest logarytm przy podstawie 2 z pierwiastka ab. No i teraz, skoro ten logarytm ma być równy temu logarytmowi, no to ich liczby logarytmowane muszą być sobie równe. Zatem a minus b na 3 musi nam dać pierwiastek z a razy b. No i zobaczmy, tutaj chcielibyśmy może najpierw pozbyć się tej trójki, więc obustronnie pomnożymy to przez 3. Dostaniemy wtedy a minus b równe 3 pierwiastkom z a razy b. No i teraz zobaczmy, w naszej tezie nie ma pierwiastka, są za to kwadraty. To powinno nam przynieść na myśl, że chcemy to równanie podnieść obustronnie do kwadratu. Dostajemy zatem a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat. Tak, po lewej stronie mamy wzór skróconego mnożenia a minus b do kwadratu. I to ma być równe, no i tutaj trójka do kwadratu 9, no i pierwiastek się likwiduje, dostajemy a razy b. Teraz wystarczy te minus 2b przenieść na drugą stronę ze zmienionym znakiem. Dostajemy zatem a kwadrat plus b kwadrat równa się 11 ab, co kończy nasz dowód logarytmiczny.